Mona Lisa z Warszawy. Ten niewątpliwie zaskakujący tytuł został nadany portretowi młodej dziewczyny pędzla Rembrandta van Rijn ze zbiorów warszawskiego zamku przez profesora Ernsta van de Weteringa, współcześnie głównego badacza malarstwa tego holenderskiego mistrza. Portret dziewczyny w ramie obrazu i towarzyszący mu jako tak zwany pendant drugi obraz uczony przy pulpicie w drugiej połowie osiemnastego wieku należały do kolekcji króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Następnie opuściły kraj na blisko dwa stulecia i niespodziewanie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku powróciły do Polski wraz z królewską kolekcją jako dar rodziny Lanckorońskich. Zamkowe obrazy to jednak nie para portretów, ale pojedyncze wizerunki nieznanych osób, po holendersku zwane troni. Bowiem nie zachowały się żadne zamówienia konkretnych klientów znanych z nazwiska, którzy na ten czas często sami kupowali podobrazia drewniane lub płócienne na zamawiane portrety. Te atrakcyjne modele Rembrandt namalował zapewne wystawiając je do sprzedaży we własnym domu pracowni. Dopiero w późniejszym czasie obrazy nieznacznie przycięto do identycznych rozmiarów, łącząc je w bardziej kolekcjonersko cenną parę. Nadano im też barwne tytuły Żydowska narzeczona i Ojciec żydowskiej narzeczony. Niestety portretowi dziewczyny nieznacznie przycięto trzy boki namalowanej ramy. Dowodem niezaprzeczalnej popularności obrazów oraz swoistym dokumentem historii są liczne kopie. Znamy dziś siedem malarskich kopii obrazu dziewczyny i trzy uczonego. Kopie na płótnie przechowują muzea w Kopenhadze, na Wawelu, Wilanowie, Łańcucie i na Ukrainie. Muzeum Polskie w szwajcarskim Rapperswilu posiada miniatury z zamówienia królewskiego. A w ostatniej dekadzie na aukcji w Londynie wypłynęła dobra, wczesna kopia na desce. Najszerzej jednak z uwagi na łatwą dostępność znajomość obrazów niosły grafiki. Znane są po trzy z obu portretów. Kilka z wymienionych tu kopii można było zobaczyć w dwa tysiące dziewiętnastym roku na wystawie pod tytułem trzydzieści sześć razy Rembrandt, którą zamek zorganizował dla zaznaczenia trzysta pięćdziesiątej rocznicy śmierci malarza.
Historia zamkowych obrazów znana jest dopiero od czasu ich obecności w berlińskiej kolekcji hrabiów Kameke, skąd właśnie w tysiąc siedemset siedemdziesiątym siódmym roku zakupił je król Stanisław August. Koleją rzeczy przez jego spadkobierców zostały sprzedane wraz z królewską kolekcją polskim arystokratom rzewuskim, a następnie dziedziczone były przez Lanckorońskich. I to przez nich były publicznie udostępniane i podziwiane w Wiedniu od tysiąc dziewięćset drugiego roku. Gdyż w tym mieście przez pewien czas corocznie odbywały się dni otwarte zamożnych rezydencji, tak zwane Kunstwanderungen, coś na kształt naszych obecnych nocy muzeów. W czasie drugiej wojny światowej obrazy Rembrandta wraz z całą kolekcją Lanckorońskich zostały rzecz jasna zagrabione przez nazistów, a po wojnie zwrócone i przechowywane w zamku na terenie Austrii. Tam znaczna część kolekcji spłonęła, część zaś najcenniejsza, w tym nasze dwa obrazy, ocalała i została zabezpieczona przez Lanckorońskich. Ale jednak oficjalnie została uznana za zaginioną. I w związku z tym obrazy niedostępne powojennym badaczom zostały zakwestionowane jako prace Rembrandta. Zresztą jego autorstwo od zawsze budziło wielkie emocje i podlegało ciągłym zmianom. Jeszcze na początku dwudziestego wieku jego dorobek malarski, malarski szacowano na blisko tysiąc obrazów. Później, około lat trzydziestych, okrojono go do około sześciuset. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Holandii utworzono program badawczy Rembrandt Research Project pod wieloletnim kierownictwem wspomnianego profesora Weteringa. Powołano go specjalnie do weryfikacji obrazów dotąd przypisywanych Rembrandtowi. Co kilka lat publikowano rezultaty prac w postaci kolejnych tomów Corpus of Rembrandt Painting. Po czterdziestu latach, nie ukończywszy w pełni swoich studiów, program zamknął pracę w roku dwa tysiące jedenastym. Ostatecznie szósty tom korpusu podaje i omawia listę trzystu dwudziestu oryginałów, przy czym odrzucono lub zakwestionowano około stu sześćdziesięciu obrazów.
Gdy wydawano trzeci tom korpusu Rembrandta, warszawskie obrazy jeszcze nie wypłynęły i stąd nie mogły być wówczas przebadane. Obrazy nasze noszą dość typowe sygnatury, gdzie F jest skrótem od łacińskiego fecit, co znaczy robił. Sygnatura na obrazie uczonego jest wyjątkowo solidna i wiarygodna, gdyż została położona jeszcze na wilgotnej farbie podłoża, czyli sygnatura i farba obrazu są ze sobą fizycznie trwale związane. Sygnatury pozwalają nam domniemywać, iż obrazy są autentycznymi pracami malarza, a wiemy jednak, że prace Rembrandta, jak wielu cenionych artystów, były już za życia kopiowane, naśladowane, również fałszowane, a sygnatury podrabiano w różnym czasie. Sam Rembrandt sygnował obrazy swoich uczniów i współpracowników niezależnie od stopnia wkładu własnego. Był to powszechny sposób funkcjonowania pracowni liczących się artystów. Oryginalne są więc zarówno obrazy bez sygnatury, jak i te z sygnaturą fałszywą. Nade wszystko przecież liczy się autentyczność samego dzieła. Wątpliwości co do autorstwa obrazu nie ma w sytuacji, jeśli dobrze udokumentowana jest jego proweniencja, czyli cała historia dzieła od chwili jego powstania. A nie zachodzi to w przypadku zamkowych obrazów. Powstaje wówczas konieczność udowodnienia atrybucji, a jest to kwestia bardzo trudna i złożona, czasami ostatecznie niemożliwa do rozstrzygnięcia. Z jednej strony wymaga ona znawstwa stylu autora, opartego na wieloletnich studiach porównawczych dorobku samego twórcy, jak i jego studentów i naśladowców. Z drugiej zaś wymaga znajomości technik malarskich i badań budowy technicznej dzieła, to przy zastosowaniu możliwie jak najbardziej aktualnych metod naukowych. Co istotne, im bardziej przebadany został dorobek danego artysty, tym bardziej miarodajne są kolejne poszukiwania. Naturalnie różne są oceny indywidualne znawców twórczości danego artysty, a badania naukowe niejednokrotnie pozwalają wykluczyć inną epokę, szkołę czy warsztat, ale już niejednoznacznie wskazać wyłącznie tego, a nie innego artystę.
Dopiero suma obu opinii daje najpełniejszą ocenę dzieła. Zamkowe obrazy wymagały właśnie takiej nowoczesnej weryfikacji, by oprócz zgodnie podziwianych walorów artystycznych obu portretów, mogły jeszcze cieszyć nas tym jakże cennym autorstwem. Zadbał o to, można rzec, sam Rembrandt. Zbliżająca się wówczas czterychsetna rocznica urodzin mistrza, żył w latach tysiąc sześćset sześć do tysiąc sześćset sześćdziesiąt dziewięć, była najlepszą ku temu okazją. I właśnie w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące sześć w pracowni konserwacji malarstwa zamku przeprowadzono odpowiednie prace, konserwację obrazów i niezbędne badania. Całość poprowadził profesor Wetering. Na wstępie ustalono budowę obrazów. Powstały one na topolowych deskach. Rembrandt zazwyczaj malował na deskach dębowych, ale w tym czasie użył topoli do pięciu obrazów. I mimo swych znacznych rozmiarów nasze deski, co nas ogromnie cieszy, są w bardzo dobrym stanie. Pokrywają je typowe zaprawy z bielą ołowiową i kredą, a kolejno przejrzyste ugrowe warstwy imprymitury, nadające całościowy ton barwny podkładu. Nie ma na obrazach żadnych wstępnych rysunków kompozycji. Obrazy są namalowane bezpośrednio, jak zwykło się mawiać, od ręki. W użytych farbach malarz zastosował dwa oleje, lniany i orzechowy. Ten drugi, jako mniej żółty, najczęściej celowo stosowano do jasnych farb. W warstwach malarskich zidentyfikowano pigmenty charakterystyczne dla palety artysty, takie jak bielołowiowa, żółcień cynowo-ołowiowa, ochry żółta i czerwona, cynober, czerwień organiczna, smalta, ziemia zielona, brąz bitumiczny oraz czerń kostna. Do niektórych mieszanek farb malarz dodawał wypełniaczy zwiększających ich objętość, przez co mógł osiągnąć tak zwane impasty, pomagające stworzyć możliwie jak najbardziej sugestywną iluzję rzeczywistości. Na obu obrazach nie znaleziono śladów autorskiego werniksu.
Tenże jako naturalnie żółknący w ciągu kilku dekad wymieniano już za czasów życia artysty. Obrazy w przeszłości wielokrotnie poddawano renowacjom, zwłaszcza portret kobiecy, który, co szczególne, powstał na uprzednio rozpoczętym przez Rembrandta innym portrecie. Artysta około trzydziestu razy powtórnie użył innego obrazu, jednak nigdy nie sprzyjało to nowemu dziełu. I tu także ślad pierwszego szkicu czarną farbą, który można lepiej zobaczyć dzięki promieniowaniu rentgenowskiemu i w promieniach podczerwonych, w tle postaci nad głową i pod suknią, z czasem uwidocznił się, niosąc skutki na przyszłość. Stał się przyczyną późniejszych przemalowań. Malarstwo obu portretów przesłaniały wieloletnie, kilkuwarstwowe, zabrudzone i mocno pożółkłe, grube werniksy, przebarwione w wyniku upływu czasu retusze i, nieudo-, i nieudolnie domalowane detale, jak na przykład prawe ucho dziewczyny czy jej lewy kolczyk. Szczególnie raziły dawne uszkodzenia i renowacje łuszczącej się farby malarskiej w dolnej partii sukni. W trakcie konserwacji usunięto te nawarstwienia, jednocześnie podklejając łuszczące się fragmenty. Przywrócona została jednorodność sukni z jej aksamitnym charakterem i piękną laserunkową czerwienią. Dzięki oczyszczeniu obrazów odsłoniła się typowo rembrandtowska kolorystyka i faktura tła z wyraźnym duktem pędzla. Także subtelny modelunek twarzy. W portrecie uczonego warto zwrócić uwagę na impasty prześwietlonych stronic rękopisu i nieczęsty sposób wykańczania palca prawej ręki i trzymanego w nim pióra do pisania. Ich kształty nie są namalowane, a zostały wydobyte w świeżej farbie tła drewnianym końcem pędzla. Dowodzi to swoistej nonszalancji pewnej ręki mistrza.
Fenomenem portretu dziewczyny jest zaś to, że została namalowana, jak gdyby jeszcze znajdowała się w ruchu. Zaledwie sięgając prawą ręką krawędzi ramy, podczas gdy lewa już na niej spoczęła. Ten ruch sprawił, że wizerunek dziewczyny został wyróżniony jako szczytowe osiągnięcie malarskiej iluzji Rembrandta, tak zwane trompe-l'œil, czyli złudzenie oka. Ponieważ nie zachowały się żadne ramy do obrazów, to odtworzono je według siedemnastowiecznych wzorców. Za całość prac Zamek Królewski otrzymał Nagrodę Sybilla dwa tysiące sześć, wydarzenie muzealne roku w kategorii dokonań z zakresu konserwacji. Więcej na temat obrazów, historii, kopii i konserwacji można znaleźć w publikacjach z zamkowymi Rembrandtami w tytule w wydawnictwach pokonferencyjnych. I tak, Wobec zabytku, U M K Toruń dwa tysiące dziesięć i po angielsku, ale za to dostępne online, Opuscula Musealia dziewiętnaście U J Kraków dwa tysiące dwanaście i podobnie wkrótce w Atti della Accademia Polacca Pan Rzym dwa tysiące dziewiętnaście. Finalnie przeprowadzone prace konserwatorsko-badawcze doprowadziły profesora Weteringa do uznania autorstwa Rembrandta obu obrazów. Pozwoliło to na ich udział w dwóch najważniejszych wystawach spośród stu trzydziestu prezentowanych na całym świecie w ramach roku Rembrandtowskiego, Rembrandthuis Amsterdam i Gemäldegalerie Berlin. Obrazy po raz pierwszy były prezentowane z aktualną metryką autentyczności w gronie samych oryginałów w miejscu swego powstania, domu Rembrandta, dziś jego muzeum. Były tam prawdziwym odkryciem profesora i niemałą atrakcją dla zwiedzających wystawę, którzy, chcąc ją zobaczyć, ustawili się w długiej kolejce. Wizerunek dziewczyny trafił na okładkę katalogu. Dowodzi to uznania jego wysokich walorów artystycznych i jednocześnie jest najlepszą z możliwych formą promocji. Wyróżniono też uczonego, zamieszczając jego fotografię w folderze wystawy.
Ponadto w trakcie konserwacji zamkową pracownię odwiedziła telewizja holenderska towarzysząca profesorowi w jego badaniach. Przygotowywano cykl filmów telewizyjnych na urodziny malarza. Osobny odcinek zatytułowany Mona Lisa of Warsaw poświęcono naszym obrazom. Pokazano w nim przebieg wspólnych prac, dodatkowo ilustrowany widokami wnętrz naszego muzeum i fragmentów miasta. Następnie transport obrazów, montaż na wystawie i wernisaż. To wówczas profesor Wetering, oficjalnie przedstawiając na nowo odkryty obraz, użył tytułu Mona Lisa z Warszawy. Jego zdaniem jest to najpiękniejszy wizerunek kobiecy w całej spuściźnie artysty. W kolejnych latach obrazy zawitały powrotnie na światowych scenach sztuki i stały się ambasadorami kultury polskiej na wystawach w Japonii, Hiszpanii i Francji. Powrót dzieł Rembrandta po blisko dwóch stuleciach, tak jak zapisała to ofiarodawczyni profesor Karolina Lanckorońska w hołdzie Rzeczypospolitej wolnej i niepodległej. Ten powrót do Polski, która poniosła ogromne straty w wyniku zaborów, zniszczeń i grabieży wojennych, ma dla odbudowy naszego narodowego dziedzictwa niewątpliwie znaczenie symboliczne. Mona Lisa z Warszawy swoim uśmiechem zaprasza, by odwiedzić ją w zamku.